Od 1 stycznia 2025 roku tekstylia są frakcją, której już nie można wrzucać do takich czarnych pojemników. A czy ty wiesz, w jaki sposób należy się ich pozbywać? W ciągu miesiąca Ekosystem aż 240 razy w całym Wrocławiu podstawia specjalne samochody SZOT, do których możesz bezpłatnie oddać zbędną odzież, obuwie czy pościel. Wejdź na stronę ekosystem.wroc.pl, następnie w zakładkę Segregacja odpadów i sprawdź, kiedy taki samochód SZOT pojawi się na Twoim osiedlu. Możesz też przywieźć tekstylia do PSZOK. We Wrocławiu działają trzy takie miejsca. Jedno przy ulicy Michalczyka, blisko centrum miasta, a także przy ulicy Janowskiej na osiedlu Pracze Odrzańskie oraz przy Szwajcarskiej na Muchoborze Małym. Pamiętaj, że czyste i zdatne do użytku tekstylia mogą jeszcze się komuś przydać. Znajdź w wyszukiwarce hasło „Wrocław nie marnuje”. Pojawi się mapka miejsc, gdzie możesz oddać ubrania. Koce albo prześcieradła możesz też oddać do schroniska dla zwierząt. Natomiast nadające się do użytku tekstylia można również bezpłatnie nadać paczkomatem InPost w ramach usługi Ekozwroty. Mamy samochody do objazdowej zbiórki tekstyliów i mamy PSZOK-i, ale patrz na to, co wyrzucasz, i zastanów się, czy na pewno nikomu się nie przyda.